Pierwszego lutego rozpoczął się nabór na rachmistrzów terenowych w Narodowym Spisie Powszechnym Ludności i Mieszkań w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zgłoszenia przyjmowane są do dziewiątego lutego. Bogusław Kmieć, gminny komisarz spisowy w Sędziszowie Małopolskim, ogłasza nabór kandydatów na rachmistrzów spisowych wykonujących czynności w ramach prac spisowych związanych z przeprowadzeniem na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku spisu powszechnego.
Pierwszego lutego rozpoczął się nabór na rachmistrzów, którzy wezmą udział w Narodowym Spisie Powszechnym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Termin składania, e, tych formularzy, e, ofert na kandydatów, e, mija dziewiątego lutego, czyli nie ma zbyt wiele czasu. A i zachęcamy wszystkich, którzy chcieliby wziąć udział w Narodowym Spisie Powszechnym właśnie jako rachmistrzowie do złożenia takich ofert, e, tutaj w naszym Urzędzie Miejskim.
Kandydat na rachmistrza spisowego powinien spełniać kilka warunków.
Rachmistrzem może zostać osoba pełnoletnia, która ukończyła osiemnaście lat, e, posiada nieposzlakowaną opinię, m, dodatkowo nie została skazana wyrokiem prawomocnym i posługuje się językiem polskim w mowie i piśmie.
Nabór jest otwarty i konkurencyjny.
Kandydaci, którzy zostaną zarejestrowani, muszą przejść szkolenie, pełne szkolenie na platformie e-learningowej i, do, i takie szkolenie kończy się egzaminem. I osoby, które zdadzą ten egzamin, mogą zostać rachmistrzami. I to, tak jak mówię, to jest po stronie Urzędu Statystycznego. Oni takie szkolenia przeprowadzają i oni przeprowadzają także egzamin.
Przeprowadzenie Narodowego Spisu Powszechnego zaplanowano w terminie od pierwszego kwietnia do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Szczegółowe informacje na temat składania ofert i zadań rachmistrza spisowego dostępne są na stronie Urzędu Miejskiego.